Niczym dziwnym nie jest, że gdy spodoba wam się jakieś uniwersum, jakiś świat wykreowany przez twórcę i polubicie postacie go zamieszkujące, to chcecie wiedzieć więcej. Polubicie filmowe Star Wars, to może was najść ochota na seriale i książki. Polubicie Wrota Baldura, to możecie wsiągnąć Wikipedię o zapomnianych krainach. No i oczywiście, gdy spodoba wam się jakieś anime i manga, to też możecie czuć potrzebę, by wiedzieć o tej serii coś więcej. Coś, czego nie powie wam ani dokładne oglądanie serialu, ani studiowanie komiksu. Witajcie, z tej strony Desther i chciałbym zwrócić waszą uwagę na oficjalny fanbook związany z serią Spy x Family. To misze to wydało u nas Waneko, które jest oczywiście wydawnictwem odpowiedzialnym za obecność na naszym rynku samej mangi, jak i nowelki. Jako fan rodzinki Forgerów obojętny wobec tej książki być nie mogłem i żeby wam nie skłamać, czekałem na nią prawie rok. Przedpłaty na Spy x Family Eyes Only wystartowały w styczniu dwudziestego trzeciego i ostatecznie produkt był wysłany w grudniu tego samego roku. No ale czym jest prawie rok czekania, skoro w książce jest cała masa nieznanych informacji o świecie zamieszkanym przez Anię, Yor, Lloyda i masę innych postaci. Ogrom fascynujących informacji, które wcale nie są tu zawarte. A przynajmniej nie w takiej ilości, na jaką zapewne liczycie. Bo choć w Eyes Only faktycznie trochę skarbów się znajdzie, to niestety ludzie już obeznani z mangą, czy nawet samym anime będą po lekturze nienasyceni. Również kwestia techniczna budzi pewne zastrzeżenia, ale o tym wszystkim już w samym materiale. Jak zwykle zachęcam, by skoczyć po herbatkę i sprawdźmy, co takiego oficjalny fanbook w sobie skrywa. Pierwsza sprawa, która od razu zaskakuje, to objętość. Sam fanbook jest niewiele droższy od tomiku mangi i na dzień dzisiejszy kosztuje około trzysta złotych. Format i objętość wizualnie również wyglądają na typowy tomik Spy x Family, ale są to tylko pozory. Gdy bowiem otworzycie tą książkę, to uderzy was obecność aż dwustu dwudziestu stron. I to stron naprawdę różnie zagospodarowanych, bo choć nie brakuje takich, gdzie są tylko arty, na które zwrócicie uwagę przez chwilę i sięgniecie wzrokiem dalej, to znajdują się tu również takie będące zawalonym tekstem. I to w takim stopniu, że wydawca musiał chyba użyć paranormalnych zdolności, by zbić to w taki sposób. To sprawia, że Spy x Family Eyes Only na starcie łapie solidnego plusa. Czuć bowiem, że wydaliście swoje pieniądze na coś naprawdę pełnego treści i podejrzewam, że mało kto będzie chciał się zapoznać z całą zawartością w jedno posiedzenie. Bardziej prawdopodobne, że lekturę tą podzielicie sobie nawet na kilka dni i ma to jak najbardziej sens. Sam fanbook składa się z kilku segmentów. Znajdują się tu strony poświęcone konkretnym postaciom, gdzie możecie zapoznać się z podstawami takimi jak wzrost, hobby, funkcja tej osoby w historii, a wszystko opatrzone komentarzem mangaki. Główne postacie mają jeszcze swoje unikatowe dodatki, takie jak kuchnia i potrawy w przypadku Cierniowej Księżniczki.
Oprócz tego znajdują się w fanbooku mniej obszerne teksty o nawet najbardziej pobocznych charakterach, krótkie komentarze do każdego z wydanych rozdziałów, pytania odpowiedzi od Tatsuyi Endo związane chociażby z realiami, w jakich żyją Forgerowie, czy segmenty czysto o detalach, jak ważniejsze budowle w Berlicie. Druga połowa tomiku to przede wszystkim wywiady, jakich udzielał Tatsuya Endo w towarzystwie innych mangaków, opinie innych artystów o naszej szpiegowskiej mandze i wreszcie całe morze artów, ilustracji i przeróżnych bazgrołów, które na przestrzeni lat lądowały czy to na Twitterze autora, czy do Jump Plusa w związku z chociażby opóźnieniem rozdziału. Zakres jest więc całkiem spory i kiedy wspomniałem, że czuć, na co się wydało pieniądze, to jest to prawdą. Chociaż takie ilustracje są możliwe do zlokalizowania po prostu szperając po internecie, to jednak posiadanie ich wszystkich w jednym miejscu i na papierze jest znacznie wygodniejsze, jak i przyjemniejsze dla oka. Do tego komentarze do każdego z rozdziałów to coś, co ma wymiar praktyczny, bo nawet na potrzeby omówień aktualnych rozdziałów Spy x Family mogę dzięki fanbookowi szybko odświeżyć sobie informacje, na przykład o tym, w którym rozdziale Bond i Lloyd udali się na wspólną misję. Niby drobnostka, ale w skali roku widzę w tym duży potencjał. Największym plusem Eyes Only były dla mnie jednak wywiady z autorem. Pomimo tego, że jestem z mangą na bieżąco gdzieś od rozdziału czterdziestego i śledzę społeczność na Reddicie, to przyznaję, że nigdy na żadne wywiady z twórcą Forgerów się nie natknąłem. Przyjemnie było więc poznać punkt widzenia samego autora, jego relacje z innymi mangakami, szczere opinie o samym sobie i o serii, którą tworzy. Tutaj szczególnie spodobał mi się jego wspólny wywiad z paniami Kazue Kato i Yamu, odpowiedzialnymi odpowiednio za serię Ao no Exorcist i Kono Oto Tomare. To była fajna rozmowa, bo Endo opowiadał to o swoich inspiracjach, warsztacie roboczym czy poprzednich mangach, o których sam nie wiedziałem. Zaskoczyło mnie też to, jak wywiady z autorem potwierdziły część moich przemyśleń z filmu o pięciu wadach tej mangi. Chociażby wtedy, gdy autor sam przyznał, że Yuri został wprowadzony do fabuły jako postać niespójna od podstaw i zbyt nagle, co widać potem w całej serii. Personalnie natomiast zatrzymałem się na momencie, gdy autor powiedział, że tworzenie Spy x Family było dla niego formą terapii, popracowania nad sobą i próbą złapania oddechu. Jest to o tyle ważne, że dla mnie z kolei robienie materiałów o tej serii jest odskocznią od świata dookoła. Czymś, gdzie mogę się sprawdzić jako obserwator, ubrać to w słowa, zaciekawić was wydarzeniami i porzucać teoriami oraz domysłami. Po czym liczyć na to, że materiał wam się spodoba. Nabrałem po tym dodatkowej sympatii do autora, choć oczywiście czym innym jest to, co sądzę o samym mangace, a czym innym opinia o danym rozdziale czy mandze samej w sobie. Więc spokojnie. Fanbook nie sprawił, że problemy tej serii przestały dla mnie nagle istnieć, no po prostu miło zobaczyć szczerego pisarza i poznać przynajmniej genezę niektórych jego decyzji. No właśnie, a propos wątpliwych decyzji. Niestety Spy x Family Eyes Only to też tomik o treściach nierównych i z problemami natury technicznej, które sprawiają, że nawet jeżeli w cenie trzystu złotych dostajemy ponad dwieście dwadzieścia stron, to wiele z nich to widoczne zapychacze, a i tych informacji rzekomo rozbudujących to uniwersum to jest tu tyle, co kot napłakał.
Pierwszy znaczący problem z tym fanbookiem jest taki, że dla polskiego czytelnika jest on mocno spóźniony. Materiał owinięty w Eyes Only kończy się na rozdziale sześćdziesiątym pierwszym. Tymczasem w momencie publikacji tego materiału na moim kanale jest już dostępne omówienie rozdziału dziewięćdziesiątego trzeciego. Już samo to, że jesteście na bieżąco z mangą, sprawia, że macie wiedzę daleko wykraczającą ponad to, co jest w tej książce. Zapomnijcie więc o stronach poświęconym takim postaciom jak Melinda Desmond czy Winston Wheeler. Ciężko też nie uśmiechnąć się, widząc bardzo lakoniczną wzmiankę o bracie Damiana w momencie, kiedy ta postać właśnie na dobre rozpycha się w fabule. Może się więc wydawać, że fanbook powinien w takim razie chociaż rozszerzyć to, co manga pokazywała do rozdziału sześćdziesiątego pierwszego. Niestety lektura Eyes Only praktycznie nie poszerzy wam wiedzy o tym świecie. Nie ma tu żadnych konkretów o geopolityce Ostanii, nic nowego o dalej mocno enigmatycznym Vestalis, nic nowego o Wise, o tajnej policji. Nawet jeżeli chodzi o realia świata, to autor zadowala się zdawkowym tłumaczeniem, że to odbicie zimnej wojny lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, Ostania to takie N R D, a Akademia Eden była inspirowana brytyjskimi akademikami. Czyli nic, co nie byłoby widoczne już po samej lekturze mangi i o tym wszystkim było też mówione przy okazji materiałów u mnie na kanale. Same postacie również nie dostały wybitnych ciekawostek. W materiałach dodatkowych do takiego One Piece'a autor potrafił zdradzić przeszłość postaci, powiedzieć coś o jej relacjach z innymi, czy pokazać nagrodę za głowę, która nigdy w samej mandze czy anime się nie pojawiła. Tutaj natomiast mamy znowu już znane oczywistości, jak ten wzrost czy słynny poziom mocy. Ale autor nie zdradza nic nowego, co zelektryzowałoby fandom i było pretekstem do tworzenia teorii. No ale za to możecie się po raz pięćdziesiąty dowiedzieć, że Yor została zabójczynią, by jej brat miał lepsze życie. No super. Albo to. Jeżeli liczyliście na to, że przełożony Yuriego z tajnej policji czy pan Wąsacz z Wise chociaż tu ujawnią swoje imiona, to pudło! Dalej są tylko porucznikiem i współpracownikiem. Oj, szkoda. Problemem jest również pierwsza połowa fanbooka. Nie dość, że mamy te nic nowego nie wnoszące biografie postaci i motywacje, to jeszcze w przypomnieniach rozdziałów taki Lloyd komentuje z pierwszej osoby to, czego tam doświadczył, operując koszmarnymi wręcz ogólnikami i żadnych ciekawych przemyśleń czytelnikowi nie daje. Ale to i tak nic przy wspomnianych biografiach. Tam, gdy pojawiają się sekcje o motywacji postaci i jej profesji, to jest taki nawał tekstu o tak malutkiej czcionce, że próba odczytania tego zrobi z was automatycznie szpiegów godnych dołączenia do Wise. Nie mam tu zarzutów do polskiego wydawcy, bardziej zwracam uwagę na fakt, jak po prostu spamerskie są to treści. I nawet mimo pokładów dobrej woli zawzięcia, to ciężko po przeczytaniu takiego bełkotu mieć jakąś satysfakcję z przebrniętej strony. Całe szczęście, od drugiej połowy jest już pod tym względem znacznie lepiej. Sumując, z dobrych rzeczy w Spy x Family Eyes Only mamy wywiady z autorem mangi i innymi mangakami, bogatą galerię rysunków i artów, przydatny spis rozdziałów pozwalający lepiej nawigować pomiędzy chapterem pierwszym a sześćdziesiątym pierwszym i sporadycznie nowe informacje nieznane z komiksu. Te na szczęście są, bo autor wreszcie wyjaśnił system klas w Edenie, nad którym zastanawiałem się jeszcze tydzień temu przy okazji rozdziału dziewięćdziesiątego trzeciego.
A szkice postaci to kopalnia złota. Natomiast pewna niepozorna uwaga redaktora związana z postacią Donovana Desmonda już mnie zachęciła do tego, by rozważyć kiedyś film o tej postaci. No i takie egzotyki jak spis Danior czy poradnik podrywu od Lloyda dla Frankiego to diamenty dla sympatyków serii. Z drugiej strony pierwsza połowa tomiku to masa wiedzy, o której prawie każdy fan Spy x Family tak czy tak wie. Momentami bardzo nieczytelne i zalane tekstem strony, pełne właściwie niczego i praktycznie brak informacji, które faktycznie poszerzyłyby nam uniwersum, czy dały nowe spojrzenie na pewne postacie. W ostatecznym rozrachunku Spy x Family Eyes Only to sympatyczny dodatek do kolekcji, który warto posiadać, jeżeli lubicie tą serię, dalej z nią jesteście i chcecie pokazać wydawcy, że na materiały ze świata Ani Forger jest zainteresowanie na polskim rynku. Od strony praktycznej jednak co najmniej połowa tego tomiku to czyste lanie wody, które nijak tego świata nie rozszerza, ale ma chociaż przyjemną otoczkę w klimacie serii. Ja ze swojego zakupu zadowolony jestem. Same wywiady dostępne w takiej formie i języku polskim to już potężny atut. Natomiast no liczyłem na obecność faktycznego mięska w związku z lore i niestety nic takiego nie otrzymałem. Jeżeli zaś ty, drogi widzu, otrzymałeś wyczerpującą opinię, to będę wdzięczny za kciuka w górę, komentarz i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, na którym omówienia rozdziału Spy x Family się pojawiają i pojawiać będą. Do usłyszenia.